Rozpoczęliśmy dobrze to spotkanie. Utrzymywaliśmy się przy piłce. Mieliśmy rzut wolny, po którym zdobyliśmy bramkę. V A R tej bramki nie uznał, widocznie coś było nie tak. Później mieliśmy fantastyczny rzut wolny. Josue uderzył w poprzeczkę, spojenie słupka z poprzeczką. I wydawało się, że mecz jest pod kontrolą. Później Lech doszedł do głosu, miał swoje też sytuacje. Pierwsza połowa zakończyła się, myślę, sprawiedliwym wynikiem zero zero. Drugą połowę zaczęliśmy bardzo dobrze. W czterdziestej siódmej minucie powinniśmy prowadzić po dośrodkowaniu Luquinhasa. Mahir miał piłkę na głowie w podobnej sytuacji jak z Rakowem Częstochowa, nawet w podobnym miejscu strzelił obok. Nie padła bramka, mecz był wyrównany. Uważam, że te pierwsze piętnaście minut drugiej połowy było dobre w naszym wykonaniu. Straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry. Dobre zagranie na zamknięcie do Ishaka, który uderzył z bardzo trudnej pozycji, ale trafił idealnie. Straciliśmy bramkę. Dokonaliśmy kilku zmian, chcieliśmy ożywić boczne sektory boiska. Za Ribery wszedł Mladenović. Liczyliśmy na jego dośrodkowania do Pekharta, do Lopeza, którzy dobrze grają głową. Wszedł Kostosz, ale nic to nie przyniosło efektu bramkowego. Było jeszcze kilka razy sytuacji w polu karnym Lecha, gdzie niewiele brakowało, żebyśmy doszli do, do strzału i mogliśmy zdobyć bramkę. Tak się nie stało. Lech w końcówce miał jeszcze rzut karny po naszym błędzie. Piłka była na aucie dla Lecha, przegłówkowana piłka, akcja skończyła się w polu karnym. Na szczęście dla nas Kacper Tobiasz obronił, z czego się bardzo cieszę, bo to jest młody, zdolny zawodnik i w tak ważnym meczu obronił rzut karny. Wprawdzie ten karny nie dał punktów, ale przerwał serię jedenastek dyktowanych przeciwko Legii, które kończyły się bramkami. Także chwała dla Kacpra. A my przegraliśmy mecz, przegraliśmy bardzo ważny mecz. Mam świadomość tego, że tabela wygląda tak, jak wygląda, ale po meczu już nic nie zmienimy.
Proszę, pani Iza.
Iza Koprowiak, Przegląd Sportowy. Dobry wieczór. Panie trenerze, mówi się ostatnio dużo o Legii dwóch prędkości, a ja chciałam o Mahira Emreliego dwóch prędkości zapytać, bo zachwycali, zachwycamy się tym zawodnikiem w europejskich pucharach, a w lidze po raz kolejny zawodzi, rozczarowuje. Z czego to wynika?
Ciężko mi powiedzieć, z czego to wynika. Miał swoje sytuacje dzisiaj, gdyby wykorzystał tą sytuację w drugiej połowie, to pewno byśmy nie, nie zadawali sobie tego pytania. To nie jest tak, że on sobie wybiera mecze, że tu gram dobrze, tu gram źle. Po prostu no, dzisiaj tak zagrał, jak zagrał. W przerwie powiedziałem mu, że ma być bardziej aktywny, ma wypełniać te wolne przestrzenie, które się tworzyły po prawej, po lewej stronie środkowych obrońców Lecha i w drugiej połowie wydawało się, że zaczął grać bardziej intensywnie i jeszcze ta sytuacja, gdybym wykorzystał, to pewno byśmy rozmawiali w innym tonie. Na pewno Mahir musi strzelać bramki i z tego go rozliczamy. Dzisiaj te bramki nie strzelił, także nie może być zadowolony ze swojego występu.
Mhm. Drugie pytanie moje, myślę, że pana nie zaskoczy, szczególnie po tym, co się mówiło tutaj dookoła klubu ostatnio i po szóstej porażce w tym sezonie. Czy martwi się pan o swoją przyszłość i czy rozmawiał pan z właścicielem?
Nie martwię się o swoją przyszłość, martwię się szóstą porażką. Co będzie, to będzie. Ja pracuję najlepiej jak potrafię. Początek sezonu mieliśmy trudny. Walczyliśmy w pucharach. Cel nadrzędny, jaki postawiono przede mną, jak przychodziłem do Warszawy, że Legia ma grać w lidze, w pucharach, co najmniej w Conference League albo w Lidze Europy. Tak się stało. Lipiec, sierpień był dla nas trudny, potraciliśmy dużo punktów, ten zespół się tworzył na nowo, odeszło wielu piłkarzy. Dzisiaj to jest kompletnie nowa drużyna. Dzisiaj gdyby policzyć nowych zawodników, to pięciu, o ile dobrze pamiętam, było, którzy do nas dołączyli latem. Także ten zespół jest cały czas w budowie. Ja mam, zdaję sobie świadom-, mam świadomość tego, co się dzieje w takich sytuacjach, ale na razie nie chcę o tym myśleć. Co będzie, to będzie, zobaczymy.
Yuri Ribeiro wskoczył za Filipa Mladenovicia. Jak, jak trener ocenia dzisiejszy występ?
Uważam, że pozytywnie oceniam występ tego chłopaka. On też doszedł w trakcie, tuż przed zamknięciem okienka na koniec sierpnia. Nie trenował z drużyną ponad trzy miesiące. Przyszedł tutaj, na początku nieźle wyglądało to, później przyszło naturalne zmęczenie. Tydzień temu zagrał w rezerwach mecz. Może nie był to jakiś olśniewający mecz, ale przez ostatnie dwa tygodnie regularnie z nami trenował i Mladen pojechał na reprezentację, tam nie pograł za dużo. Wszedł na końcówkę w drugim meczu na trzy minuty i wiedziałem, że nie będzie Mladen w idealnej formie. Stąd też pomysł Ribeiro. Uważam, że pierwszy mecz od początku, tak ważny mecz, wypadł całkiem przyzwoicie. Może nie pokazał jeszcze wszystkiego, co pokazuje, co pokazywał wcześniej w zespole swoim ostatnim, gdzie grał i w reprezentacji, pamiętam go z reprezentacji, ale myślę, że ten chłopak ma przyszłość.
Prosimy o pytania. Proszę pan Zbyszek. Na samym końcu.
Można to jest?
Jest.
Zbigniew Czyż, Interia. Mam pytanie, bo do tej pory Legia grała trójką obrońców, tak? Dzisiaj chyba czwórką. Dlaczego zdecydował się pan na, na zmianę ustawienia?
Zmiana ustawienia wynika z, z zawodników, z, jak gdyby, których mamy do dyspozycji. Josue i Kastrati to przede wszystkim to jest przyczyna tego, że zmieniliśmy ustawienie, żeby zmieścić ich obydwu do składu do, w tym poprzednim ustawieniu, w którym funkcjonowaliśmy, które już praktycznie nie istnieje, bo nie ma tych wykonawców, którzy byli. Nie ma dla nich pozycji, bo Kastrati nie jest wahadłowym, Josue też nie jest kapustką. I stąd też plan, żeby Josue grał jako ofensywny pomocnik obok Bartka Slisza, a przed nim Musi, stąd to wynikało.
Czy już w pana głowie rodzi się to, jak Jak no, wyjść z tego ligowego kryzysu, bo w Lidze Europy gracie dobrze. No i rozumiem, że, że pewnie już taki plan w pana głowie jest, żeby jednak się od... i, i piąć w górę tabeli stopniowo.
Taki plan to każdy trener ma, yy, obojętnie czy wygrywa, czy przegrywa. Ja powiem tak, że dzisiaj w szatni powiedziałem zawodnikom, powtórzę tutaj, że nie możemy mieć do siebie pretensji, że ktoś nie chciał, ktoś się nie zaangażował, bo zaangażowanie było na odpowiednim poziomie. Stwarzaliśmy sobie okazję, Lech też sobie stwarzał tę okazję. Mecz był wyrównany, to był mecz na jeden zero, równie dobrze my mogliśmy ten mecz wygrać, ale jest taki element, który no nie można którego wytrenować, po prostu szczęście. Jest ten łut szczęścia dzisiaj nie był po naszej stronie. W ostatnim czasie przyjeżdżają do nas zespoły, bądź my jedziemy do takiego zespołu do Gdańska, ktoś strzela strzał życia, Gajos, wcześniej Iwi, później jeszcze ktoś inny. No po prostu wszystko, co, co nie zrobimy, to się kończy bramką dla przeciwnika i tutaj na pewno trzeba przez to przejść, czy ze mną, czy beze mnie, to już nie ma znaczenia, ale myślę, że Legia jest na tyle silnym zespołem, silnym klubem, że poradzi sobie w tej trudnej sytuacji. To jest kolejne doświadczenie dla każdego z nas, bo mówię, Europa, czołówka, powiedzmy Liga Europy, pierwsze miejsce w grupie i tak dalej. To jest wszystko miłe, ale na koniec dnia wszyscy spoglądają na tabelę ligową. Ja też patrzę na tabelę i wiem, jaka jest nasza sytuacja i wiem, że to nie jest fajna sytuacja.
Dziękujemy. Za chwilę druga część konferencji prasowej.
Pan Maciej Skorża.
Dziękuję, dobranoc.
W pierwszej kolejności pana trenera poproszę o komentarz do spotkania.
Dobry wieczór Państwu. A, trudny mecz za nami. Na pewno w wielu aspektach to było bardzo wymagające spotkanie. E, natomiast e, cieszę się z, przede wszystkim z takiej mentalnej postawy drużyny, z tego, że e, różne były fazy tego meczu. Cieszę się, cieszę się że, że, że nie straciliśmy takiej pozytywnej energii, takiego dobrego nastawienia i cały czas ten team spirit był na odpowiednim poziomie. E, I to jest niezbędne, żeby wygrać na Łazienkowskiej z Legią zawsze, także cieszę się, że to udało się tutaj utrzymać przez cały mecz do ostatniej minuty. Natomiast tak jak powiedziałem, no mecz miał różne fazy, jedna i druga drużyna miała swoje okazje. Wydaje mi się, że my mieliśmy troszeczkę więcej, także cieszę się z tego, że, że potrafiliśmy jedną z nich wykorzystać i, i wygrać ten mecz. Natomiast no, powiem tak, że nie wszystko funkcjonowało tak, jak, tak jakby mogło funkcjonować. Troszeczkę nerwowo graliśmy i, i, i te momenty, gdzie Legia pod naszą bramką stwarzała zagrożenie, można było troszeczkę e, wypychać przeciwnika dalej od naszej bramki. Tego nie zawsze nam się to udało zrobić, ale no, nie chcę tutaj marudzić, wybrzydzać. Jesteśmy drużyną, która wciąż się uczy, która wciąż chce być z meczu na mecz coraz lepsza i, i sporo pracy jeszcze przed nami do wykonania. Ale dzisiaj się cieszymy i, i od jutra już szykujemy się do meczu z Wisłą Płock.
Dziękuję bardzo. Prosimy o pytania. Proszę.
Andrzej Janisz, Polskie Radio. Panie trenerze, proszę powiedzieć, ten mecz to taki kolejne trzy punkty, czy jednak były emocje związane z tym, że to Łazienkowska, że to ta Legia, z którą ostatnio się tu nie wygrywało, że jak pan ostatni raz wygrał, to Mistrzostwo Polski chyba zdobyliście?
To oczywiście, że, że były jakieś dodatkowe, dodatkowe emocje. Nie będę tego ukrywał, że cała drużyna, cała drużyna żyła tym meczem od jakiegoś czasu. No, w końcu, co by nie powiedzieć, Legia to jest firma, a, a dodatkowo jest aktualnym mistrzem Polski, czyli grasz na terenie mistrza Polski, czyli teoretycznie grasz najtrudniejszy mecz w sezonie. W związku z tym ten poziom motywacji też musi być topowy, żeby dzisiaj, żeby dzisiaj można było myśleć o, o jakiejś zdobyczy punktowej.
Czy są jeszcze pytania? Proszę.
Dzień dobry, trenerze, Marcin Szymczyk, Legia kropka net. Panie trenerze, chciałem tylko zapytać, czy teraz nie będzie trudniejsze zadanie jeszcze przed panem i przed zespołem, bo zespół po takiej wygranej może się już poczuć formalnie mistrzami Polski, czy, czy, czy nie, coś, czy co trzeba będzie zrobić, żeby tak nie było?
No, panie redaktorze, nie mówmy o tym. To jest jedenasta kolejka, jeszcze przed nami wiele trudnych momentów pewnie w tym sezonie i absolutnie nie, nikt w tej naszej szatni nie myśli o tym, że już jesteśmy mistrzem Polski, bo to byłoby no, nierozsądne kompletnie. Także absolutnie nie ma takiego myślenia u nas, jest pełna pokora i skupienie na pracy i, i, i solidna praca w ciągu tego tygodnia przed kolejnym meczem.
Proszę bardzo.
Dobry wieczór, panie trenerze. Gratuluję trzech punktów. Panie trenerze, czy był pan trochę zdziwiony, że Legia stworzyła tak naprawdę tylko jedną sytuację bramkową? No, mówię jeszcze o tym strzale poprzeczkę. Był tylko jeden strzał celny na bramkę. Yy, czy pan bardzo dużo pracował podczas tej przerwy reprezentacyjnej właśnie pod tym kątem, pod stałych fragmentów gry w obronie i przesuwania drużyny?
No, nad stałymi fragmentami pracujemy bardzo dużo od początku sezonu. Wiedzieliśmy, jak to był słaby punkt naszej drużyny w poprzednim sezonie. Świetną pracę tutaj mój sztab wykonuje na czele z Maciejem Kędziorkiem i Darkiem Dudką, którzy odpowiadają za, za stałe fragmenty. I no, na pewno widać progres w tym elemencie. Widać, widać że, że zrobiliśmy postęp, że drużyna pewniej się czuje w momencie, kiedy, kiedy przeciwnik ma stały fragment i to mnie bardzo cieszy. Natomiast no, myślę, że dzisiaj Legia miała trochę więcej takich sytuacji groźniejszych niż pan, niż pan <laughs> wymienił, także myślę, że, że no, Legia dzisiaj też miała, miała, miała swoje dobre okazje.
Jeżeli będzie okazja, Mikael Ishak podejdzie następnym razem do rzutu karnego?
Tak, jak najbardziej. Mikael jest naszym pierwszym wykonawcą i tutaj się nic nie zmienia po tym dzisiejszym meczu.
Proszę.
Grzegorz Hałasik z Radia Poznań. Dobry wieczór. Panie trenerze, gratuluję. A propos tego karnego, zrobiło się panu trochę ciepło, jak nie strzelił tego karnego, a jeszcze dwie minuty doliczonego czasu były?
Nie ukrywam, że tak. Nie ukrywam, że tak, że myślę, że dwa lata życia mniej. <laughs> Trochę siwych włosów więcej. E, no w takim momencie na pewno, na pewno no, zamykasz mecz i, i wszyscy są spokojni, prawda? Zostało, nie wiem, trzy minuty do końca meczu, a tak Legia jeszcze miała sytuację, prawda? Jeszcze mogła, mogła wyrównać, także też miałem troszeczkę pretensji o te, o te faule nierozważne już w tym doliczonym czasie gry, które napędzały te groźne sytuacje pod naszą bramką. Jak ktoś ma w drużynie Pekharta, to zawsze może liczyć, że po takim fragmencie gry coś, jakieś zagrożenie stworzy, także tego mogliśmy uniknąć, ale no, dobrze, że się skończyło dla nas tak, jak się skończyło.
Już więcej pytań nie ma.